Ciao ragazzi! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się drugą częścią trybu rozkazującego w języku włoskim. Kilka odcinków temu zajmowaliśmy się trybem rozkazującym, czyli imperativo. Mówiłam Wam wtedy, że jest to tylko jedna z części trybu rozkazującego. Dzisiaj więc zajmiemy się kolejną, ale jeszcze nie ostatnią jego częścią. Tryb rozkazujący w języku włoskim ma wiele form i aspektów, tak jak i tryb rozkazujący w języku polskim. Ja mogę przecież użyć trybu rozkazującego w odniesieniu do osoby, z którą jestem na ty. Mogę powiedzieć zjedz, napij się. Mogę tej formy również użyć do wielu osób. Zjedzcie, napijcie się. Ale również mogę rozkazać, i tutaj w cudzysłowie, komuś, z kim wcale na ty nie jestem. Czyli proszę się napić, proszę się poczęstować i tak dalej. Stąd tyle różnych form. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się formami noi i voi, czyli my oraz wy. Zacznijmy więc od tej pierwszej formy. Tryb rozkazujący na my jest w języku włoskim na szczęście dosyć prosty. To po prostu te formy, których my w języku polskim również używamy, czyli chodźmy już, napijmy się, pośpieszmy się i tak dalej. W języku włoskim te formy na szczęście są bardzo proste. Jeżeli macie opanowany czas teraźniejszy, no bo rozumiem, że nikt za tryb rozkazujący nie bierze się nie znając czasu teraźniejszego, bo po prostu jest to temat wtedy zbyt trudny, to wiecie doskonale, że są tam końcówki iamo i właściwie bez znaczenia tutaj jest koniugacja, bo forma noi ma te same końcówki przy każdej koniugacji. Mówimy przecież parliamo, prendiamo, capiamo, sentiamo. Bez różnicy. Na szczęście, bo w trybie rozkazującym wystarczy zapamiętać, że ta forma, a więc forma trybu rozkazującego na my, jest taka sama jak forma czasownika w czasie teraźniejszym. Kiedy więc mówię chodźmy, powiem andiamo, bo taka jest forma pierwszej osobie liczby mnogiej w czasie teraźniejszym.
Jeżeli mówimy o drugiej koniugacji, czyli o tych czasownikach, które zakończone są na ere, używamy tej samej znowu formy. Czyli na przykład prendiamo, weźmy. Tutaj mówimy o czasowniku prendere, czyli brać, wziąć. Posłuchajmy, sentiamo. Tutaj mówimy o czasowniku sentire. Przeczenia tworzymy w ten sam sposób, dodając słówko non przed czasownik, czyli na przykład non lavoriamo oggi. Dzisiaj nie pracujemy, nie pracujmy dzisiaj. Non lavoriamo. Non prendiamo. Nie bierzmy. Na przykład nie zamawiajmy tej pizzy, zamówmy tę inną. Non prendiamo. Non partiamo. Nie wyjeżdżajmy. Non partiamo ancora. Nie wyjeżdżajmy jeszcze. Non finiamo. Nie kończmy. Non finiamo. No to może kilka przykładów. Macie samolot za godzinę, ale wasza koleżanka pakuje i pakuje i pakuje tę walizkę. Nie może się spakować. Na co wy? E dai! Usciamo! No daj, pospiesz się. Pośpiesz się, mamy samolot za godzinę. Wychodzimy. Usciamo. Non mangiamo ancora. È presto. Nie jedzmy jeszcze, jest wcześnie. Non mangiamo.
Buon appetito.
Signore, benedici questo cibo.
Amen. Buon appetito.
I contemplate the aim of Buddha accepting.
Ok, buon appetito.
Oh Allah, bless the food you have provided.
Tu?
Io sono ateo.
Ringraziamo a Cristo.
Ringraziamo, czyli po prostu podziękujmy. Tutaj oczywiście mamy do czynienia z formą my i chodzi o czasownik pierwszej koniugacji zakończony na are, chociaż to przecież tutaj nie ma większego znaczenia. Ringraziamo, czyli od ringraziare, dziękować, podziękujmy. A co się dzieje z formą wy? Na szczęście jest równie prosta i też jeśli znacie czas teraźniejszy, nie będziecie mieć z tą formą żadnego problemu. Jak odmieniają się czasowniki w czasie teraźniejszym w osobie drugiej liczby mnogiej? Oczywiście tutaj już ma znaczenie koniugacja. Zależnie od koniugacji czasowniki dostają różne formy. I tutaj w trybie rozkazującym to jest dla nas bardzo istotne. Lavorate, pracujcie, lavorate. W trybie rozkazującym voi, Pierwsza koniugacja, czyli czasowniki zakończone na are, dostają ate. Taką końcówkę, czyli po prostu końcówkę osobową z czasu teraźniejszego. Lavorate, pracujcie. Prendete, bierzcie, weźcie. Znowu, tutaj czasownik w trybie rozkazującym dostaje końcówkę z czasu teraźniejszego, czyli ete. Partite, wyjeżdżajcie. Trzecia koniugacja, czasowniki zakończone na ire dostają ite. Capite, zrozumcie. Capite. Trzecia koniugacja B także dostaje końcówkę ite. A co z przeczeniem? Przeczenie tworzy się właściwie tak samo, dodając przed czasownik słówko przeczenie non. Non lavorate, nie pracujcie. Non prendete, nie bierzcie. Non partite, nie wyjeżdżajcie. Non capite, no nie zrozumcie. Nie zrozumcie mnie źle na przykład. Jesteście w domu, ktoś puka do drzwi. Oczywiście spodziewacie się gości, wiecie doskonale, że to wasi przyjaciele. Mówicie więc: entrate pure. Wchodźcie, no wchodźcie przecież. Entrate pure. Wasi przyjaciele zatrzasnęli za sobą drzwi, oczywiście z drugiej strony, nie mogąc się już na was doczekać. Pakowaliście tę walizkę już od 2 godzin, a samolot odlatuje niebawem. Gęsiego więc równo schodzą po schodach. Wy sami w mieszkaniu bierzecie walizkę i krzyczycie: Non partite senza di me! Nie wyjeżdżajcie beze mnie. Non partite senza di me. Non partite senza di me. Nie wyjeżdżajcie beze mnie.
Aspettate! Aspettate! Non andate via! Aspettate!
Tutaj pięknie jest widoczny tryb rozkazujący w drugiej osobie. Mamy tych form aż 4, właściwie dwie, ale jedna powtórzona 3 razy. Aspettate, czyli czekajcie, poczekajcie. Tutaj mamy do czynienia oczywiście z czasownikiem pierwszej koniugacji. Aspettate od aspettare, czekać. Non andate via. Tutaj jest forma przecząca. Znowu chodzi o czasownik pierwszej koniugacji. Andare via. Odjeżdżać, w tym wypadku bardziej odpływać. Non andate via. Nie odpływajcie.
È tutto per oggi. Drugą część trybu rozkazującego macie już za sobą. O tyle do przodu. Widzimy się wkrótce na kolejnej jego części. Ciao, ciao!